Cześć, z tej strony Marcel i witam Cię Excelowo. Dzisiaj mamy do rozwiązania bardzo ciekawe, bardzo praktyczne zadanie, którego celem będzie informacja na temat przewidywanego tygodnia dostawy, a mamy go uzyskać na podstawie daty zamówień, czasu realizacji tychże zamówień, a te zamówienia są składane na różne produkty i u różnych dostawców. To zadanie spróbujemy rozwiązać sobie na dwa sposoby. Pierwszym sposobem będzie sposób, który aż prosi się o użycie, ale niestety nie będzie on do końca poprawny. Za chwilę go użyjemy. A drugi sposób będzie już tym sposobem poprawnym, właściwym. No i od razu zobaczymy sobie, jaka jest różnica pomiędzy tymi sposobami. A więc zacznijmy. W pierwszym kroku musimy się dowiedzieć, jaki jest numer tygodnia zamówienia, bazując na dacie zamówienia. Aby dowiedzieć się tej informacji, użyjemy sobie funkcji o nazwie num.tyg. Funkcja ta składa się z dwóch argumentów. W pierwszym z nich musimy wskazać datę, z której chcemy ten numer tygodnia wyciągnąć, a więc komórka A2. W pośredniku musimy wybrać, od jakiego dnia tygodnia zaczyna się nasz tydzień roboczy. No i mamy do wyboru różne dni. Niedzielę, poniedziałki, wtorki i tak dalej. Ale jest tutaj pewien haczyk. Zjadę sobie trochę niżej. Wyciągnąłem sobie screena z podpowiedzi tej funkcji. No i w podpowiedzi tej funkcji znalazłem taką informację jak, że w przypadku tej funkcji obowiązują dwa systemy. System 1 mówi o tym, że tydzień zawierający 1 stycznia jest pierwszym tygodniem roku i otrzymuje wtedy numer 1. Natomiast system 2 mówi o tym, że tydzień zawierający pierwszy czwartek roku jest pierwszym tygodniem roku i otrzymuje wtedy numer 1. I to właśnie ten system 2 jest systemem używanym w Europie i też tego systemu 2 użyjemy sobie w naszym wyliczeniu funkcji. A więc z listy typ wyniku wybieram numer 21. Zatwierdzam wybór tabulatorem, Enter i tak napisaną funkcję przeciągam na sam dół. Mamy informację, że data 31 lipca 2021, w jakiej było składane zamówienie, to numer 30. No i teraz właśnie, wracając do tego, co powiedziałem, do tego pierwszego sposobu, który aż prosi się o użycie, to po prostu dodanie do tego 30 tygodnia zamówienia czas realizacji zamówienia. A więc spróbujemy sobie taką funkcję napisać i będzie ona wyglądać po prostu w taki sposób, że do komórki E2 dodajemy komórkę B2. Zatwierdzam Enterem, przeciągam na sam dół. No i zobacz, na pierwszy rzut oka wszystko wydaje się w porządku, ale jeśli przyjrzymy się tym wynikom bliżej, a szczególnie tym wynikom tutaj w komórkach F8 i F9, no to widzimy, że przewidywany tydzień dostawy to tydzień 55 i 65.
Kiedy przecież cały rok składa się z 52 tygodni. Więc jak widzisz już na tym krótkim przykładzie, tak napisana funkcja nie uwzględnia kalendarza, nie uwzględnia przełomu lat. Być może dla niektórych taka informacja byłaby wartościowa, ale na potrzeby naszego ćwiczenia będziemy chcieli dowiedzieć się, w jakim tygodniu kalendarzowym jest przewidywany właśnie tydzień dostawy, więc taka funkcja nie będzie w naszym przypadku poprawną funkcją. Więc w drugim sposobie napiszemy sobie funkcję tak, jak powinna być napisana na nasze potrzeby. Utworzę sobie w tym celu nową kolumnę i od razu będziemy widzieli, jaka jest różnica pomiędzy tymi sposobami. A funkcja będzie wyglądać następująco. Ponownie num.tyg, liczbą seryjną ponownie będzie data zamówienia. Do tej daty zamówienia dodamy sobie czas realizacji w tygodniach przemnożony przez 7. Dlaczego w taki sposób? Ponieważ jeden tydzień zawiera w sobie 7 dni roboczych, więc jeśli chcemy dowiedzieć się, ile dni roboczych zawiera się w czasie realizacji zamówień w tygodniach, musimy ten czas realizacji zamówień w tygodniach przemnożyć przez 7. Ubiorę sobie w nawias to działanie i po średniku ponownie musimy wybrać sobie, w jakim systemie mają nam się wyliczać numery tygodni i będzie to system 21. Zatwierdzam tabulatorem, zamykam nawias, Enter. Tak napisaną funkcję przeciągam na sam dół, no i zobaczmy, co się tutaj wydarzyło. Tutaj, gdzie był w pierwszym sposobie obliczony tydzień 55, no to przy drugim sposobie widzimy, że tak naprawdę uwzględniając przełom roku i uwzględniając kalendarz, zamówienie, które zostało złożone 31 lipca 2021 roku o czasie realizacji 25 tygodni będzie dostarczone w trzecim tygodniu przyszłego roku. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Jeśli interesuje Cię jeszcze bardziej intensywna nauka Excela, to raz na 2 tygodnie do naszej fantastycznej Excelowej grupy wysyłam newsletter, w ramach którego wysyłam zadanie domowe, które wspólnie sobie rozwiązujemy. Jeśli interesuje Cię taka nauka, poniżej pod tym filmem znajdziesz link do zapisania się na newsletter. A tymczasem dziękuję Ci raz jeszcze za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia wkrótce.